Jeszcze tylko moment dzieli nas od pierwszego gwizdka. Mam nadzieję, że obie ekipy dostarczą nam niezapomnianych wrażeń. Witamy ze Stadio do Benfica w Lizbonie. Cieszymy się, że są Państwo z nami, aby oglądać to piłkarskie widowisko. Liczymy, że emocji dziś nie zabraknie. Witają Państwa Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Mamy nadzieję, że spotkanie dostarczy nam wielu emocji. Jeszcze długo uwolnił się spod krycia. Okazja! Proszę bardzo! Nie czekaliśmy długo na pierwszego gola. Teraz pytanie, czy i kiedy będą kolejne?
To była ładna akcja, ale po prostu karygodne błędy w defensywie i pozwolenie na zyskanie przewagi liczebnej. Jak można tak zostawić bez krycia własną bramkę? Oj, będą to rozpamiętywać.
Golo a favor da Polónia.
Otworzył nam się wynik. Jest jeden zero.
Número dez, Piotr Zielinski.
Vitinha i Bernardo Silva. Znakomicie teraz spisali się w obronie. Znowu mogą budować akcję. Doskonała piłka za obronę. Rozumiem zamiar, była okazja podwyższyć prowadzenie, ale tym razem niecelnie.
Dobrze, że próbują. Spodziewam się kolejnych takich ataków, aż coś wpadnie.
Leao. Rafael Leao. Biało-czerwoni przy piłce.
Atenção, Alfredo Oliveira. Alfredo Oliveira, chamado à recepção, onde se encontra o seu noivo.
I Bernardo Silva. Vitinha.
Obrigado.
João Cancelo. Ronaldo. Uwaga, czy teraz będzie okazja? I kolejny gol! Mamy remis! Obie drużyny szybko wzięły się za strzelanie. Po tym golu jest jeden jeden.
Golo! Número sete, Cristiano Ronaldo.
Cancelo. João Cancelo ma piłkę. Oto przy piłce Fernandes. Tak się powinno stopować ataki rywala. Uwaga, otwiera się przed nimi okazja do kontry.
Było widać, że to nie piłka była przedmiotem zainteresowania tego ataku. Może być kartka. Za takie zachowanie musiała być żółta kartka.
Sędzia nie ma wątpliwości, że to jedyne rozwiązanie.
A i blisko było z tego rzutu wolnego.
Z perspektywy stanowiska komentatorskiego wydawało się, że będzie gol. Szkoda.
Interwencja, wybicie, znakomicie, jak z podręcznika. I Bernardo Silva. Zdobywają kolejne metry boiska, popatrzmy. Ale ten obiecujący atak kończy się stratą. Spójrzmy, sam na sam z bramkarzem. Znakomicie wybronione. Brawo. Dwóch piłkarzy za moment wejdzie na boisko w naszej drużynie. Głęboko w pole karne zagrywa. Oj, jeszcze mogą mieć kłopoty. Dobry odbiór. Przeciwnik trochę nonszalancko, ale brawa za starania. To sama końcówka. Przed nami minuta doliczonego czasu. Ten gwizdek na Estadio do Benfica oznacza, że czas na przerwę. Druga odsłona dzisiejszego spotkania właśnie startuje. Rozpoczynają Portugalczycy. Piłka trafia do Cristiano Ronaldo. Nie ulegają presji, mimo że ciągle remis. Jak można nie sfinalizować takiej okazji? Wystarczyło trafić w bramkę.
Tutaj chyba w grę wchodziła zła decyzja. Można było przymierzyć zamiast uderzać na siłę.
Łatwo przyszło, łatwo poszło.
Ma wsparcie, by to rozegrać. Jest szansa, uderza. Było groźnie. Strzał w bramkę, ale solidna obrona. Naprawdę dobra parada.
Interwencja efektowna i skuteczna, jak setki razy na boiskach treningowych. Chleb powszedni bramkarskiego fachu.
Strzał z daleka! Nie ma! Obronił ten strzał. Z rożnego w okolice jedenastki. No, dobrze, to nie była zbyt udana akcja. O, i to był książkowy odbiór piłki. Żadna z drużyn nie potrafi teraz dłużej utrzymać się przy piłce. Ładny odbiór, a przede wszystkim skuteczny. Jak rozprowadzi ten atak? Koledzy sygnalizują swe pozycje. Piłka do Vitinhi. I znów João Cancelo. Szansa! Czy przełamie impas? Oj, dobry pomysł.
Substituição para Portugal.
Tyle, że wykonanie już nie najlepsze.
Minimalnie niecelnie. Szkoda. Następnym razem powinno się udać.
Gonçalo Inácio. E entra número cinco.
Kapustka. Ładna piłka w uliczkę. Dociera podanie, może być bardzo groźnie. Jest gol! Dzięki tej bramce odzyskują prowadzenie.
Na powtórce widać podanie wymierzone idealnie, jak w jakiejś grze komputerowej, a Piątek wywalczył sobie pozycję i z rywalem na plecach skierował piłkę do bramki. Brawa za waleczność. Widać, że stres chociaż na chwilę z niego uleciał. Obejmują prowadzenie i to daje jego drużynie wyraźne szanse na wygraną.
Golo a favor da Polónia. Número vinte e três, Krzysztof Piątek.
Leão. Cristiano Ronaldo. Udanie interweniuje bramkarz. Rzut rożny, a czasu na wyrównanie mają coraz mniej. Muszą to mądrze rozegrać. Rzut rożny wykonuje Fernandes. Nieudane teraz to wybicie. Może być gorąco pod bramką. Skuteczny odbiór na połowie rywala. Umówmy się, nie było tutaj żadnego zagrożenia. Zalewski. Ostatnie, nerwowe pięć minut. Spójrzmy, sam na sam z bramkarzem. Tak jest! Bramka!
Drużyna przeciwna musi teraz odrobić stratę dwóch goli. A spotkanie ma się ku końcowi.
Powtórka teraz pokazuje, jak znakomicie został wyprowadzony ten kontratak. Zupełnie jak z trenerskiego podręcznika. A potem, cóż, no nie mogło to nie wpaść przy przewadze dwa na jeden. W takiej sytuacji można zrobić dosłownie wszystko. To musiało skończyć się golem.
Golo, Polónia.
Na tablicy wyników trzy do jednego.
Número sete, Swiderski.
Bruno Fernandes. Vitinha. Jest informacja zza linii bocznej. Spotkanie potrwa dodatkowo dwie minuty. I mamy zakończenie dzisiejszego spotkania. Polska zwycięska.
Sztab szkoleniowy